Spotykają się dwie przyjaciółki. Jedna pyta.
Ernesta, byłaś z kochankiem w teatrze? No i jak tam było?
Prawdziwa tragikomedia.
Och, jak ciekawie. Proszę opowiedz mi o tym więcej.
Czy możesz sobie wyobrazić, że wpadliśmy na mojego męża w szatni teatru? I on też był ze swoją kochanką.
Koniec dnia pracy w stołecznym supermarkecie. Młoda kasjerka głośno szlocha.
I jaka ja jestem głupia.
Podchodzi do niej inna kasjerka i pyta, co się stało.
Wyobraź sobie, miałam dziś klienta bardzo uprzejmego młodego człowieka. O takim dżentelmenie można tylko pomarzyć. Podliczyłam mu towar, a on spojrzał na mnie i powiedział: Dziewczyno, całe życie chciałem spotkać kogoś takiego jak ty. Mam wszystko: pieniądze, drogi samochód, duży dom. Do prawdziwego szczęścia potrzebuję tylko ciebie. Jeśli przyjmiesz moją propozycję, dzień po naszym ślubie polecimy na Sejszele. Czy zgodzisz się zostać moją żoną?
Koledzy chórem pytają kasjerkę.
A co ty mu powiedziałaś?
Kasjerka rozpłakała się jeszcze głośniej.
A ja go zapytałam, ma pan kartę zniżkową? Może potrzebuje pan torbę?
Dziewczyna pyta koleżankę.
Słuchaj, Monika, jesteś bardzo krótkowzroczna. Dlaczego zawsze zdejmujesz okulary, kiedy przychodzi twój narzeczony?
Cóż, po pierwsze, jestem o wiele ładniejsza bez okularów, a po drugie, mój narzeczony jest również o wiele ładniejszy, kiedy jestem bez okularów.
Do gabinetu szefowej wchodzi nowa sekretarka i mówi.
Pani Katarzyno, wydaje mi się, że jest do pani telefon.
Szefowa patrzy na nią ironicznie i pyta.
Co to znaczy, wydaje mi się? Jestem proszona do telefonu, czy nie?
Kiedy odebrałam telefon, usłyszałam głos pytający: Czy to ty, mój słodki skarbie? I teraz nie wiem, czy to pani jest proszona do telefonu, czy ja?
Jedna blondynka pyta drugą blondynkę.
Sylwia, dlaczego helikopter ma takie duże śmigło na górze?
Nie wiesz, to wentylator, żeby pilot się nie pocił podczas lotu.
Niemożliwe, Agnieszko, ty chyba żartujesz.
Jakie żarty! Raz leciałem helikopterem i ten wentylator przestał się kręcić. Trzeba było widzieć, jak pilot od razu się spocił.
Mężczyzna wchodzi do baru, w którym są tylko blondynki. Siada przy barze i mówi do jednej z dziewczyn.
Chcesz, żebym opowiedział ci nową anegdotę o blondynkach?
Słuchaj, szanowny, za barem stoi blondynka i ma czarny pas w karate. Po twojej lewej blondynka mistrzyni aikido. Po twojej prawej blondynka mająca 190 cm wzrostu i ważąca 95 kg.
Na scenie blondynka instruktorka walki wręcz, a za tobą blondynka z kijem w rękach. Chcesz jeszcze opowiedzieć swoją anegdotę?
Mężczyzna milknie, zastanawia się przez kilka sekund, po czym mówi.
Nie, nie chcę. Obawiam się, że będę musiał tłumaczyć to sześć razy.
Rozmowa między dwiema paniami. Jedna mówi
Moja droga, twój naszyjnik jest cudowny i taki długi. Założę się, że twój mąż co roku daje ci perłę na urodziny.
z pamiętnika damy, która podróżowała statkiem przez Atlantyk.
Poniedziałek. Dziś jadłam przy tym samym stole z kapitanem. Wtorek. Cały ranek spędziłam na mostku kapitańskim. Środa. Dzisiaj kapitan poprosił mnie o rękę. Czwartek. Kapitan grozi, że zatopi nasz statek, jeśli nie przyjmę jego propozycji. Piątek. Jestem szczęśliwa, ponieważ dziś uratowałam 440 ludzkich istnień.
Bogaty kupiec jest oburzony na komisariat policji. Jakiś łobuz podszył się pod mojego agenta podatkowego i zainkasował na prowincji 100 tysięcy złotych. To więcej niż otrzymali wszyscy moi agenci. Trzeba go natychmiast znaleźć.
Niech się pan nie martwi, na pewno go wytropimy i aresztujemy.
Po co go aresztować? Chcę go zatrudnić. Kowalski, wyczerpany chorobą morską, przybywa do Nowego Jorku. Zatacza się po trapie. Nagle widzi nurka w skafandrze, wynurzającego się z wody. Och, mówi Kowalski, gdybym tylko wiedział, że mogę tu przyjść na piechotę. Rabinowicz podbiega do rabina. Rebbe, wysłuchaj mnie, proszę, to bardzo ważne. Rabin odkłada Talmud i pyta.
Co się stało?
Rebbe, moja żona chce mnie otruć.
To niemożliwe. Dlaczego tak myślisz?
Rebbe, to pewne. Widziałem, jak dodawała coś do mojego jedzenia i smak jedzenia się zmienił. Rabin myśli, a potem mówi.
Oto co powinieneś zrobić. Porozmawiam z twoją żoną i zobaczę, co jest nie tak. Przyjdź jutro do synagogi, przedstawię ci moją opinię.
Następnego dnia Rabinowicz ponownie przychodzi do synagogi i widzi, że broda rabina jest rozczochrana, a ręce mu się trzęsą.
Właśnie rozmawiałem z pańską żoną. Rozmawiałem z nią przez telefon przez trzy godziny. Chcesz mojej rady?
Oczywiście, Rebe.
Myślę, że powinieneś zagrać martwego.
Rozmowa dwóch kolegów.
Ty, Janek, masz zawsze szczęście we wszystkim. Szczerze ci zazdroszczę.
Co ty mówisz, Zdzisław? W zeszły piątek jechałem ekspresem do Warszawy na weekend i zajęło mi to pięć godzin zamiast dwóch.
Janek, a ty mówisz o pechu? Zapłaciłeś za dwie godziny, a przez trzy jechałeś za darmo.
Śledczy wezwał na przesłuchanie jubilera podejrzanego o nielegalny handel i mówi do niego.
Oddaj dobrowolnie swoje diamenty, inaczej zajmie się tobą prokuratura.
Jubiler zastanowił się i zapytał. Panie śledczy, ma pan dzieci?
Tak, jestem żonaty i mam dwoje dzieci.
Ja też mam córkę, która znalazła narzeczonego. Daję jej te diamenty jako posag. Niech wyjdzie za mąż, a wtedy ja dam ci te diamenty i będziesz mógł z nimi zrobić co zechcesz. Śledczy spojrzał uważnie na jubilera i powiedział:
Czy mogę powiedzieć coś do ciebie jako ojciec do ojca?
Oczywiście, że możesz.
A więc tak, narzeczonym pańskiej córki musi być ktoś z mojej strony.
Po rynku idzie otyła kobieta, a dwa kroki za nią chudy mąż z wielkimi torbami. Za jedną z toreb trzyma się dziecko. Mężczyzna mówi smutno do chłopca. Feliksie, uwierz w moje gorzkie doświadczenie i nigdy się nie żeń. Chłopiec długo myśli, a potem rozsądnie pyta.
Tatusiu, a z kim będę się dzielił moim gorzkim doświadczeniem?
Mężczyzna idzie przez targ i przygląda się papugom falistym. Następnie podchodzi do jednego ze sprzedawców ptaków i pyta: Powiedz mi, czy twoje papugi mówią, czy tylko śpiewają?
Moje papugi są najcenniejsze. One milczą.
Dziwne, ale myślałem, że najcenniejsze papugi to te, które potrafią mówić.
Powiedz mi, czy masz żonę, dzieci, teściową?
Tak, mam żonę, dwie córki, a matka mojej żony również z nami mieszka.
Czy nie ma pan wystarczającej liczby rozmówców?
Pewien krawiec, któremu klient od dłuższego czasu nie płacił rachunku, postanowił pójść do jego domu i zażądać pieniędzy. Przyłapał upartego dłużnika przy obiedzie, gdy ten kroił pieczonego indyka.
Panie Rojczyk, kiedy zwróci mi pan to, co jest mi pan winien?
Bądź cierpliwy przyjacielu, jestem teraz dość biedny.
Jesteś biedny, ale jesz indyka?
Widzisz, nie miałem już czym nakarmić tego biednego ptaka. Umiera stary lichwiarz. Na cywilnej mszy pogrzebowej ksiądz prosi kogoś o powiedzenie kilku słów o zmarłym. Przerwa najwyraźniej się przedłuża i po kilku minutach ktoś z zebranych w końcu zabiera głos.
Jego brat był jeszcze gorszy.
W szkole uczniowie piszą wypracowanie na temat Gdybym miał milion, na co bym go wydał? Gdy do końca lekcji zostało 10 minut, Mateusz podnosi rękę. Nauczycielka pyta go.
Mateusz, o co chcesz zapytać?
Pani Elwiro, mogę dołożyć jeszcze sto tysięcy?
Salomon przyniósł krawcowi materiał na garnitur. Ten jednak odmówił przyjęcia zamówienia, mówiąc, że nie ma wystarczającej ilości materiału. Salomon poszedł do innego krawca, który zgodził się i wkrótce uszył mu garnitur. Kiedy Salomon odbierał zamówienie, zobaczył, że syn krawca ma na sobie spodnie z tego samego materiału. Mężczyzna poszedł do pierwszego krawca i powiedział:
Powiedziałeś, że nie ma wystarczająco dużo materiału na garnitur, a drugi krawiec zdołał jeszcze wyciąć z niego spodnie dla swojego syna.
Tak, ale ja mam bliźniaki, odpowiedział krawiec.